Siemanko widzowie, dzisiaj otwieram 10 okienek mojego kalendarza adwentowego. To jest taki pierwszy odcinek, ale to zacznijmy. Dobra. Dobra, tego się nie da coś otworzyć. Dobra. Mamo, puste jest. Jest puste karty. Przepraszam za usterki techniczne. Wiecie, puste to oznacza karty piłkarskie. Dobra, mamy. Czekajcie. Otworzę. Dobra, co my tu mamy? Zwrócona karta i Game Changer Sadio Mane. Dalej. Harry Maguire, Titan. Logo Chorwacji. I bazówki. Ramdan. Endo. Lima. Musa. I Galindez. Otwieramy dalej. Mamy Lynx z 10. serii? Dobra. Czekajcie, otworzę. Dobra, mamy tutaj tą oto figurkę. Jest to jakieś... Nie wiem, jak to ująć. Jakaś piła? Jakaś... No, wygląda mi na piłę. Otwieram ósemkę. A w ósemce kolejna saszetka z Lynxami. Oczywiście znacie tą usterkę techniczną. Muszę najpierw otworzyć. I kolejna bazówka, tak zwana. Jakiś górnik. Hełm.
Dalej, dziewiątka. O, tu jest. I trzy saszetki z X-ów z rzędu mamy. Dobra. I to jest jakiś krystaliczny. Jakaś świeczka od tortu. Dziwne. Otwieramy dziesiątkę. I czekajcie, usterka techniczna. Dobra, mamy karty piłkarskie. Wiecie, że puste to oznacza karty. Otwieram. I mamy tutaj ten digital. Oj, słabiutka saszetka. Nie ma golda nawet. Ale idźmy dalej. Kingsley Coman, Titan. Logo Anglii. Fans Favorite Robinson. Bazówki. Sar. Malinowski. Al-Atas. Molina. I Benzema. Jedenastka. I saszetka z X-ów. Widzicie? Teraz otwieram. I bomba! Ej, to nie jest atomówka. To jest jakaś zwykła bomba. Dwunastka. Czyli jesteśmy na półmetku. Dobra. Puste. Kolejny rozdział. 12 właśnie. I mamy karty.
Bo ja nie mam chyba wszystkich pytań.
I dobra, będzie jakaś dobra. I to jest Game Changer. Granit Xhaka. Cristiano Ronaldo. Śmieć. Pierwszy raz mam cztery specjalne w jednej saszetce. Chyba. Japonia, teraz Mitoma.
Di Maria. Mamy Bereszyński.
No, już nie mam.
Kim. Frenkie de Jong. Tanaka. Trzynastka. Co jest puścizna? Czternastka. Zinsy.
I teraz? Które?
14, bo 13. Trzynastka nic. Dobra, jakiś krystaliczny. Jakiś klucz. Śrubokręt.
Bo już dalej ja nie wkładałam.
Ale co teraz?
Nie wkładałam już dalej.
Nie, nie, proszę. I kolejna puścizna.
Bo za te trzy puścizny jest to.
A w zamian za te trzy puścizny mamy o takie coś. Chwila, czy tu będzie powtórka? I brakuje mi jednego złotego. Zobaczymy.
Marider.
Dobra, trzeba to jakoś rozpakować. Op. Dobra. Nieźle mi idzie. I dobra, wysypmy to wszystko. Złotego sobie zostawmy na koniec. Jako wisienka na torcie. Dobra, najpierw numer 1. I to jest plecak. Numer 2. Jakiś pas bokserski. Numer 3. No i krystaliczny. Jakiś... Co to jest? To może być jakiś perfum? Czy ja wiem? Dalej. I... O, głośnik. Kolejny.
Złoty. Złoty będzie jako ostatni. I but. Dalej. Frytki. Następne. I dobra. To jest następne, bo niechcący otworzyłem złote. Pokażę wam, co jest potem. Karty. Jeszcze dwie i ten zink ze złotej. O, tu mamy śmietnik. Jeszcze jedno. I mamy... O, pada. Czekajcie, usterki techniczne. O, zobaczcie. I teraz już miałem już otworzyłem to złoto, jak widzicie. I teraz ta decydująca chwila. Miałem koronę i brakowało mi miecza. Decydująca chwila. I jest miecz! Złoty! Mam komplet złotych. Tym akcentem, widzowie, kończymy ten odcinek.
Narka!
Narka!